Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek i w dzisiejszym filmiku chciałem wam pokazać coś nietypowego, taką właściwie ciekawostkę, w którą zaopatrzyłem się jakiś czas temu podczas swoich zakupów. Jest to mała buteleczka z przezroczystą zieloną farbą od Tamiyi. Jak niektórzy z was wiedzą, Tamiya jest jednym z największych producentów farbek modelarskich na świecie i jestem szczęśliwy, mogąc powiedzieć, że odkryłem w Polsce sklep, który to posiada. Moja buteleczka pochodzi z warszawskiego sklepu modelarskiego ATA, który znajduje się na trzecim piętrze Blue City i był to wydatek rzędu 12 zł za 10 ml farbki i muszę przyznać, że jestem zadowolony z zakupu, gdyż kasa za to jest praktycznie znikoma, a da mi to szansę ulepszenia jednego z moich modeli Gundam. Choć ulepszenie to słowo trochę na wyrost, bo właściwie farbkę tą kupiłem tylko po to, aby pomalować dosłownie trzy malutkie części w swoim Gundamie Double Zeta z serii Master Grade. Dwa sensory schowane w nogach i jeden sensor układu celowniczego w jego głównym dziale, także trzy malutkie części, z czego tak naprawdę w zwykłym trybie robota widoczna jest tylko jedna, jeśli patrzycie pod odpowiednim kątem. Jednakże jakiś czas temu zacząłem jeszcze bardziej dopieszczać ten model, zrobiłem w nim panelowanie, właściwie już praktycznie skończyłem poza dwoma, trzema częściami, okleiłem go, także uznałem, że pomalowanie tych trzech części tak, aby wyglądały na przezroczysty zielony zamiast zwykły przezroczysty plastik, w jakim zostały doręczone, będzie ładnym zwieńczeniem dzieła. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że za jakiś czas zrobię filmik pokazujący, jak mi wyszło, bo jeszcze muszę znaleźć do tego odpowiedni pędzelek i no jakoś to zakombinować. Właściwie to mądrzej bym zrobił, gdybym pomalował je jeszcze, kiedy były zamontowane na tak zwanych drzewkach, ale ponieważ wtedy w ogóle mi przyszło do głowy, że będę cokolwiek robił z tym Gundamem, a było to jakieś 2 lata temu, tak czasami rozumiecie. Lepiej późno niż wcale. Natomiast ponownie, jest to wydatek 12 zł i w Acie jest tego cała masa, nie tylko samych farbek najróżniejszego rodzaju od Tamiyi, ale także ich modeli, także jeśli ktoś lubi tą firmę, to naprawdę warto tam wpaść, rozejrzeć się, może znajdziecie coś ciekawego, tak jak mi się udało. Naprawdę jest tam cała masa rzeczy, także każdy, kto lubi modele, powinien coś dla siebie znaleźć. Oczywiście jeszcze nie mają modeli Gundamów i nie mają takich rzeczy jak obrotowe podstawki czy Gundam markery, takie jak ten. Ale jeśli ktoś na przykład interesuje się militariami czy innymi modelami, to na pewno coś tam dla siebie znajdzie.
Także tyle ode mnie w tym wideo. Wrócimy do tematu za jakiś czas, kiedy już zaaplikuję tą farbkę na mojego Double Z. Jest naprawdę ciekawe, jak to wyjdzie. A do tego czasu trzymajcie się.